Moi drodzy, no musiałam ubrać tą sukienkę. Czy wy pamiętacie ten materiał w tym chyba pierwszym odcinku w ogóle odchudzania?
Chyba nie wejdę. Może to będzie motywacja jakaś. <laughs> Ojej. Uff. Uff. No, intrygujące, bo sukienka jest za mała, ale podoba mi się. Może nawet widzę siebie w tej sukience <laughs> dziesięć kilo mniej. Jakbym miała dziesięć kilo mniej, ej, może sobie zostawię tę sukienkę. Kurde, to by mogło naprawdę ładnie wyglądać, jakbym schudła te dziesięć kilo.
Gdzie ona była mi naprawdę za mała i ja w ogóle tak totalnie w nią nie wchodziłam. Poszłam do garderoby i tak po prostu, no dla jaj pomyślałam, dobra, ubiorę ją, pewnie też się nie wcisnę. Ubrałam ją, pasowała, nawet nie odpinałam zamka. W ogóle tutaj się okazało nawet troszeczkę, wiecie, troszkę luzu. Tak się wzruszyłam i stwierdziłam, że ja w ogóle nie widzę tego, że jest jakaś zmiana, że jest jakaś różnica. I chyba dopiero uz- uzmysłowiłam sobie, że ej, ja, jest jakaś zmiana, skoro ta sukienka mi pasuje. Aż się płakać mi chce normalnie tak. Nawet nie wiem, czy teraz pasuje, ale ja to w ogóle żartowałam, że za dziesięć kilo będzie okej. I to w sumie jest. Ale ściągnę stanik, ściągnę stanik, spróbuję bez stanika, no co tam, no tak to nie może wyglądać, także moment. <laughs> No dobra, zdjęłam ten stanik i powiem wam, że miseczka nadal jest za mała, bo tutaj tak totalnie dziwnie nie wiem, co zrobić, ale ogólnie no chyba jak na mój biust i na sukienkę bez stanika, to to jest, to jest super, to jest super, naprawdę. <laughs> Jest jak jest, ale no tutaj jeszcze można tak, wiecie, sobie zmodulować. No talia wszystko siedzi, nie? Wszystko naprawdę ładnie siedzi, tylko ten biust taki no, no nie taki, nie taki. Jezu, będę tęsknić za tą sukienką, bo ona zaraz pewnie będzie mi niedobra. A trochę już, wiecie, koniec lata, nie mam za bardzo gdzie jej założyć. A na kolejne lato to już nie pasuje. <laughs> Dobra, dobra, bo już obrosłam w piórka, ale no, no obrosłam w te piórka, bo no gdyby ta miseczka była większa, chociaż tutaj pewnie też biust zaraz bardzo zmaleje. Ugotowałam brokuła i we fragmencie tego brokuła była pleśń. Sam kwiat był dosyć żółty i mam już go ugotowanego, ogarniętego, odkroiłam tą pleśń, ale w trakcie jak się gotował przeczytałam, że żółty brokuł kwitnący jest jeszcze okej, ale jak jest już ta pleśń, to tak naprawdę całe warzywo jest zainfekowane. Ja tak nienawidzę marnować jedzenia i myślę, co teraz zrobić, czy go zjeść, czy nie. No dobra, wierzę, wierząc, wierząc temu, że to będzie dla mnie niezdrowe, no bo faktycznie była tam pleśń.
Taka szara codzienność. Wybaczcie.
Boże, dzisiaj niedziela, leżę na kanapie, wykąpałam się, mam mokre włosy, małe ma drzemkę. No ogólnie <laughs> aż się zastanawiałam po prostu, czy to pokazywać. Nie chciało mi się gotować. Znaczy śniadanie zrobiłam, bo śniadanie było super, zrobiłam takiego omleta na maślance i jadłam w sumie ja i Kaziu go. A potem na obiad wykorzystałam gołąbki, pudliszki, kalafior i ziemniaki gotowe z Biedry. I niestety, ale te gołąbki i te ziemniaki to jest bardzo często mój jakaś kolacja, coś, one mają mało kalorii i po prostu naprawdę często jem te pudliszki, gołąbki. I te gotowe ziemniaki. Masakra, <laughs> no ale tak, takie, takie, tak to wygląda.
Jezu, łazienka chyba zacznie być moim takim safe space. Dobra, jestem dzisiaj po konsultacji psychodietetycznej z Kornelią Stasieńko. Nadal chodzę, nadal chodzę od trzech miesięcy i nadal jestem bardzo zadowolona. Jakoś sobie te moje nawyki, te wszystkie, taką wiedzę utrwalam. Teraz kolejną wizytę mam za trzy tygodnie, ale myślę, że to jest właśnie tak spoko, tak idealnie, bo za dużo też się u mnie nie zmienia. Nie ma, wiecie, jakichś napadów objadania, nie, jest tak stabilnie, tak dobrze i tak e, oczywiście jakbym miała jakiś taki mega problem, to mogę napisać w każdym momencie, ale super, super, jestem naładowana, jest poniedziałek, zaczynamy. Cieszę się, cieszę się, że te dwie godzinki właśnie byłam, byłam na takiej konsultacji psychodietetycznej. Super. Dobra, mam chwilę, aby Wam opowiedzieć, co w ogóle u mnie się teraz dzieje. Jest poniedziałek i w piątek mam kolonoskopię. W sobotę idę na wesele, ale to już jest odrębna informacja. <laughs> Dzień po kolonoskopii. Ogólnie ta dieta przed kolonoskopią jest bardzo skomplikowana, dziwna dla mnie. Nie mogę tego w ogóle pojąć. Ona jest ubogoresztkowa i na przykład nie mogę jeść nasion, nie? Nasion jakiś tam chia albo w malinach, truskawkach, takich drobnych nasion, surowych owoców, surowych warzyw. Yy, muszę unikać ogólnie błonnika i też muszę unikać na przykład buraczków, które mogłyby jakoś zafarbować błonę śluzową, jelita grubego, ścianki tam. No po prostu skomplikowane jest to dla mnie, skupiam się, co zjeść. Zaraz będę jechała na zakupy i muszę kupić jakieś odpowiednie jedzonko i powiem Wam, że te najbliższe pięć dni to dla mnie będzie jakaś straszna dieta. Dieta raczej mało kalorii. Nie wiem, muszę jakoś nadrobić kaloriami w ogóle, ale mówiłam w ogóle o moich problemach w takim już specjalnym filmie. Wiosną, wiosną, zimą jakoś kręciłam Wam taki w ogóle odrębny film. No chcę sprawdzić tam moje jelita, czy wszystko jest okej. Czy się stresuję kolonoskopią? Nie do końca, bo miałam już ten zabieg, jak miałam szesnaście lat. No, więc jest okej, bardziej chcę się dobrze, dobrze przygotować W czwartek już y, o czternastej, piętnastej tylko płynne, płynne posiłki, jakiś przecedzony bulion, coś tego typu, no i fortras, fortres, fortras. No zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. A może jednak mam lekki stres? No trochę kozaczę, trochę jednak stres jest. Dobra, na razie skupię się na pierwszym punkcie, czyli przygotowaniu do tego zabiegu, później na zabiegu, a później na w ogóle weselu szybko po zabiegu, co jest? Jadę na zakupy. Mhm. Tak długo zastanawiałam się, co mam powiedzieć. No, jest sto dni. sto dni. Jestem bardzo z siebie zadowolona. Pamiętam te początki, naprawdę ciężkie. A teraz setny dzień. No niesamowite, niesamowite. Jestem z siebie mega dumna. Robię wymiary. Dawno tego nie robiłam. sto dziesięć. Talia dziewięćdziesiąt. Pas sto dwanaście. W tym miejscu sto dwadzieścia, tutaj sto czternaście.
Spróbuj tego. Co to jest? Spróbuj. Zapytać Wojtka, czy on chciał.
Dzwonili dzisiaj do mnie ze szpitala i okazało się, że moja kolonoskopia będzie dzień wcześniej, nie w piątek, tylko w czwartek, czyli pojutrze. W popłochu szybko ugotowałam krem z białych warzyw, w ogóle wyszedł mega dobry.
Zrobiłam bulion z indyka na indyku. <laughs> Ziemniaki, cukinia, kalafior, cała główka. Zblendowałam to, dosoliłam, dopieprzyłam i mega, mega dobre. Chociaż ogólnie to od tych trzech dni tęsknię za moimi dietetycznymi przepisami. Tęsknię za omlecikiem, owsianką, płatkami na śniadanie i tęsknię za makaronem ryżowym, nie wiem, i surowymi warzywami. Ej, tęsknię za surowymi warzywami, bo nie mogę w sumie nic, co jest ze skórką. I to jest niesamowite, że można tęsknić za takimi zdrowymi, za takim zdrowym jedzonkiem. Ale ogólnie jestem z siebie mega dumna, nie? Że wiecie, że tęsknię za jakimiś fit plackami. Już chcę mieć to za sobą i chcę po prostu sobie jeść zdrowo fit, ale z erytrytolem i z słodzikami i z proteinowymi batonami i jogurtami proteinowymi i, i surowymi brokułami, i surowymi warzywami. I błonnikiem. Tęsknię za błonnikiem. A jutro będzie taki straszny dzień, połowa dnia na jakimś przeczyszczaczu. <laughs> O. O kurde, nie wiem jaka jest ekspozycja, nie lubię tego. Witam w sto pierwszym dniu, brzmi to ekstra. Dzisiaj jest ciężki dla mnie dzień, dzień przed kolonoskopią, ale zanim to całkowicie inny temat, przyszła sukienka, którą chyba właśnie ubiorę na ślub, dlatego przymierzę ją właśnie teraz. Jestem, ubrałam ją. Czekajcie, może najpierw ją zaprezentuję, a później coś powiem. Myślę, że jak wleci jeszcze makijaż i jakaś tam fryzurka lepsza, to naprawdę będzie to wyglądało ekstra. Jest to rozmiar aż czterdzieści osiem, a wyobraźcie sobie, że czterdzieści sześć. Yy, nie dopinałam się, ona była taka bordowa, ładna. No przykro, bo tam na plecach brakowało mi dosłownie troszeczkę. Tak jakby sukienka była dobra, ale w biuście po prostu nie weszłam. No i na szybko wysłała mi babeczka większy rozmiar, ten czterdzieści osiem. Oni to mają trochę zaniżoną rozmiarówkę. W jakiejś takiej sieciowie to ja noszę czterdzieści cztery, ale no dobra, nieważne. No dawajcie znać, mimo że już pewnie i tak pójdę, <laughs> no już będę na tym ślubie, jak ten odcinek wyjdzie. Spoko się czuję. Naprawdę spoko. Miałam jeszcze taką zieloną w ogóle w opcjach, tam czerwoną, różne. Naprawdę jest ekstra. Pasuje do mnie, czuję się w niej git. <laughs> Boże, jakie to jest niedobre. Po trzech litrach płynu. Pff, masakra. To jest, ja w ogóle wyczuwam w tym jakiś taki smak selera. No ohydne. Ble. Już chcę jeść normalnie.
Okej, jestem gotowa. W miarę ubrałam się wygodnie. Mam jeszcze w torebce ciepłe skarpetki, pomadkę do ust, jakieś takie. Mam gumkę, bo zwiążę włosy potem. No lecę do szpitala. Jestem. To był ciężki dzień, okej? To był ciężki dzień, na ten moment jestem wykąpana. Ugotowałam taki makaron soba z warzywami i z kurczakiem, no i nie ukrywam, że cały czas go podjadam. Nie umiem się troszeczkę opanować przez to, że jestem taka wygłodzona po wczorajszym dniu. No po prostu gdzieś tam podjadam i podjadam. Ja zrobiłam taki makaron, a Cyprian zrobił carbonarę. No ale kontrastowe te makarony, <laughs> kontrastowe. Jestem w zasadzie szczęśliwa, że mogę zamknąć temat kolonoskopii i przejść do tematu weselnego ślubnego, bo idziemy na wesele. Jutro mamy polter. Pewnie większość nie wie, co to jest polter, bo to chyba bardziej Wielkopolska. Tutaj jest taka impreza przed ślubem u nas. Miałam ogólnie znieczulenie, także spoko, nic nie pamiętam, spałam. Myślałam, że byłam tam, nie wiem, dziesięć minut na sali, a byłam godzinę czterdzieści, Cyprian mówił. Wszystko jest okej. W ogóle mam zdrowe jelita i wszystko jest spoko. Chyba gorsze było przygotowanie do kolonoskopii niż sama kolonoskopia. No, picie tego, o Boże. I tyle. I kończymy już ten dzień. Chcę zacząć kolejny, jutrzejszy, który jest fajny dzień. Później jest to wesele, no ekstra, ekstra. Myślę, że teraz będzie już tylko lepiej. Ale jestem taka wygłodzona, że muszę się ogarnąć, bo już po prostu dzisiaj tak od razu sobie zrobię placuszki, coś. Teraz ten makaron soba tak na mnie patrzy. <laughs> Dobra, jest git. Zrobię coś szalonego, nazwę to szalonym. Wysmaruję się kroplami brązującymi. Różnie, różnie to wychodzi, ale no trudno. One bardzo źle mi schodzą, ale pierwszy dzień, dwa są spoko. Lecimy.
I co najważniejsze, warto umyć ręce dokładnie. No dobra, kolejny dzień. Nie wiem, czy to widzicie, ale naprawdę na żywo jestem tak przyjemnie, ładnie opalona. Wezmę Was jeszcze tutaj na parapet. I tu mamy światło takie naturalne i no jest super. O. Ui. <laughs> Te krople są super, tylko one po prostu bardzo brzydko schodzą. Więc myślę, że w poniedziałek czeka mnie już taki trochę, bo szyi dziwnie to schodzi w ogóle, ale jest tak, to super, ładnie. Moi drodzy, zrobiłam wczoraj takie ciasto, no to dziwnie teraz wygląda, ale ogólnie to jest ciasto z trzech składników: banan, masło orzechowe i kakao czarne. No i posypałam gorzką czekoladą górę. Ej, spoko jest. Naprawdę jest dobre. Byłam w jakimś totalnym szoku, że może tak smakować tak proste ciasto, nie? I robię sobie właśnie kawę. Jezu, ten mój ten pocket ma opcję śledzenia mojej twarzy, więc normalnie mam takie te <laughs> ujęcia. A tu, tu jak leję kawę pocket, o. <laughs> Tu prosimy, no. <laughs> Za bajery, bajery. No dobra, i biorę sobie teraz kawałek, no jest trochę miękkie, nie? Tak w konsystencji w ogóle takie jest, o, mięciuchne. Zobaczmy. Po paru godzinach. Git. Mm. Mm. Ale dobre. Wow. Zajebiste. Także zdrowe ciacho i kawka. Dzień wesela, no powiem wam, mega żałuję, że nie wzięłam fryzjera. Ej, pierwszy raz tak źle umyłam włosy i w ogóle mimo keratynowego prostowania jakieś takie są. Dobra, nie wiem, może Cyprian mi poprostuje.
Wychodzę z makijażu, wychodzę. Jestem umalowana, no dawajcie znać. Jak nie ja, co? <laughs> Fashion. Top model. Dobra, bez ja muszę jeszcze ubrać sukienkę. <laughs> Dobra, na spokojnie w aucie. Wow. Wiecie co, ja zawsze mam takie wrażenie, że za mocne są te makijaże, a tutaj naprawdę spoko. No torebką. Ślub, pomost. Dobra. O, ej, na hamaczka bym mogła się położyć. Idziemy na hamaczka?
Mhm.
Witam. Kolejny dzień. Powiem wam, że na tym ślubie jednak nie nagrywałam dużo do vloga. Nagrałam państwu młodym film. W ogóle taka miła pamiątka, bo zmontowałam go już. Idziemy teraz na poprawiny i ja no już puszczę to swoje dzieło. I wygląda mega. Ej, z tego pokata, co teraz nagrywam, taki dobry, taki fajny materiał. Spoko. Też montaż dużo dał, ale <clears throat> też jak widzicie moje rzęsy, no... <clears throat> No nie zmyłam makijażu, nie zmyłam. Ogólnie ta <laughs> impreza, to, to wesele było chyba jedno z lepszych wesel w moim życiu, bo super się bawiłam. Mega się bawiłam. Rzadko się tak bawię. Zazwyczaj nie tańczę, siedzę przy stole i w ogóle, ale może dlatego, że z Cyprianem, z moim takim najlepszym partnerem, ukochanym, miłością mojego życia. No, nie słyszę. <laughs> No, to może dlatego było mi tak fajnie i nie byliśmy z Kaziem. Kazio został z babcią w domu, więc rodzice na wychodnym i spoko się bawiliśmy. Fajnie było, wróciliśmy o trzeciej do domu, więc troszeczkę wiecie. No, impreza, impreza, pofolgowaliśmy. Jezu, trzeba te drzwi y, obrobić, że tak powiem. Dobra, to y, właśnie jutro przychodzi majster, tak w ogóle, ale to nieważne. My się zabieramy za, e, za wyjazd. Jedziemy rodzinnie. Jedziemy ja, mama, tata, Cyprian, Kaziu i mój brat z żoną i z synkiem. Synkiem, który też jest w wieku Kazia. Jedziemy na wyjazd rodzinny. Normalnie <laughs> robimy sobie chyba ten miesiąc miodowy. E, <laughs> się śmieję. Fajnie będzie, myślę. Super. Dobra, idziemy te poprawiny, a my widzimy się w kolejnym vlogu. Była z wami Zuzia i dziękuję za oglądanie. Mua!